To nie jest łatwe zadanie, bo tutaj wiele różnych czynników, myślę, wchodzi w grę. Oczywiście jednym z nich jest technologia, czyli jak mamy rozwiązania, które są przyjazne użytkownikom, no to widać, że to ich przyciąga, więc to oczywiście jest taka rzecz techniczna, ale istotna. Natomiast oprócz tego wydaje mi się, że rzeczą taką bardzo, bardzo ważną to jest mimo wszystko kwestia edukacji, no bo tych klientów, oni muszą być świadomi, że inwestowanie pasywne i się opłaca w długim terminie. Trochę to jest coś, czego u nas brakuje, no bo to też jakby trzeba mieć taki dłuższy horyzont czasowy i też no, z pewną taką świadomością, że okej, jak dzisiaj inwestuję, inwestuję na wiele, wiele lat, po drodze różne rzeczy mogą się zdarzyć, ale to nie znaczy, że mam się wycofywać, tylko wręcz odwrotnie, konsekwentnie cały czas inwestować. No to jest rzecz, którą można przeczytać oczywiście w książkach i tak dalej, tylko przeczytanie to jedno, a zaaplikowanie do siebie to jest już zupełnie co innego. I tu wydaje mi się bardzo duża rola edukacji na wszelkich poziomach tak naprawdę. Plus do tego wydaje mi się, że jakby rozwój naszego rynku siłą rzeczy będzie powodował, że wzrost naszych oszczędności w kraju, rosnące depozyty, rosnąca taka stabilność finansowa każdego z nas osobiście będzie też powodowało, że coraz chętniej będziemy patrzeć na inwestycje i na inwestowanie właśnie długoterminowe. A w momencie, kiedy tych oszczędności mamy mało albo nie mamy ich w ogóle, no to siłą rzeczy inwestowanie w ogóle schodzi gdzieś na zupełnie dalszy plan.